Trenerze, jesteśmy tutaj zaraz po meczu sparingowym z Milanem Milanówek, wygranym bardzo pewnie dziesięć do zera. No jak wiemy, to sparingi są raczej w innym celu niż po to, żeby się tam wygrywać, chociaż też wy, oczywiście wygrać też zawsze, e, zawsze przyjemnie. E, chciałem zapytać, jak, jak trener ocenia te dotychczasowe przygotowania, no bo jesteśmy po kilku tygodniach, rozegraliśmy kilka sparingów, e, kadra się delikatnie też zmieniła. E, więc takie szybkie podsumowanie z trenera strony. Proszę.
No tak, sparingi są przede wszystkim po to, żeby nas przygotować do, do ligi, do tego, żebyśmy pierwszego marca w, w pierwszej kolejce byli gotowi i, i gdzieś tam cały czas działamy w tym kierunku. Ale oczywiście, tak jak powiedziałeś, wyniki sparingów też mają znaczenie. Sparingi mamy wygrywać. Sparingi, jeśli jest taka możliwość, to mamy wygrywać takim stosunkiem jak dzisiaj, bo, bo okazaniem szacunku przeciwnikowi jest to, że traktujemy, traktujemy przez przeciwnika poważnie i, i to mi się gdzieś tam dzisiaj podobało, że przez cały mecz dążyliśmy do tego, żeby ten wynik był jak najwyższy. Co do, co do samego okresu przygotowawczego, tak, trochę, trochę może, nie wiem, czy wymuszonych zmian, nie chciałbym się do tego odnosić. Doszło do kilku zmian. Zadowoleni jesteśmy, jak, jak na niektórych pozycjach to udało nam się uzupełnić i, i tak jak fajnie wzmocniliśmy środek pola, fajnie zwiększyliśmy rywalizację w środku pola, tak też udało nam się pewne, pewne ruchy pokon-, po, po, zrobić i pozyskać zawodników na, na skrzydła i tutaj też ta, ta rywalizacja po tym, jak wróci, wróci Krystian Matwiejczuk, yy, będzie, uważam, niezła. Szukamy, szukamy cały czas wzmocnienia linii defensywnej i, i tutaj cały czas testujemy, tutaj cały czas, cały czas penetrujemy rynek, bo, bo gdzieś tam obrońców jeszcze szukamy, mamy trochę problemów zdrowotnych, jeśli chodzi, chodzi o linię obrony, ale, ale mam nadzieję, że ta kadra, ta kadra będzie się konstruować, bo, no, bo można powiedzieć, że biorąc pod uwagę to, co, to, co już udało nam się pozyskać, to, co już zawodników, że tak powiem, klepnęliśmy, zostały nam jeszcze dwa, trzy miejsca do tego, żeby, żeby tą kadrę uzupełnić i zamknąć. Z tego są, z tego są, można powiedzieć, dwóch obrońców i, i moi jeden zawodnik ofensywny i wtedy będziemy już mieli kadrę zamkniętą.
E, no tak, no to co, że tak powiem, jeszcze mamy ten miesiąc przygotowany przed nami, no bo możemy powiedzieć, że liga, liga ruszy na samym początku marca. E, sparingi jeszcze cztery, jak się okazuje, bo dokładamy w tym tygodniu sparing ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki.
W przyszłym tygodniu.
E, e, tak, tak, w przyszłym, w przyszłym.
W przyszłym tygodniu.
E, tak, tak.
Znaczy za półtorej tygodnia.
Więc, e, więc jeszcze kilka sparingów też z mocnymi e, rywalami. No na koniec taka wisienka na torcie to wyjazd do Częstochowy na mecz e, z drugim Rakowem. E, więc myślę, że to jeszcze kilka ciekawych tygodni nas czeka.
No tak, teraz te sparingi można powiedzieć dość mocne, tak, bo zarówno, zarówno Łomianki to, to czołówka piątej ligi, Świt trzecia liga, Raków lider czwartej ligi śląskiej, która, która też jest dość mocna, więc, więc sparingi ciekawe i mam nadzieję, że w trakcie tych sparingów wykrystalizuje się taka kadra i podstawowa jedenastka, choć, choć nie chciałbym mówić, że, że jak ktoś wywalczy miejsce w podstawowej jedenastce, to już, to już można powiedzieć, że będzie, będzie miał to miejsce przypisane. Każdy tydzień będzie, będzie do tego, każdy mecz będzie do tego, żeby, żeby każdy z nich walczył, walczył o swoje. Ja na razie jestem, można powiedzieć, że zadowolony, jak wyglądamy, jestem zadowolony z tego, jak pracujemy, jestem zadowolony z tego, jak realizujemy to, to co robimy w tygodniu, bo, bo dzisiaj też były, były zalążki i były bramki, które strzelaliśmy, były też w kilku sytuacjach po elementach, które ćwiczyliśmy w tygodniu, więc zadowolony jestem, jak zespół reaguje i, i oby tak dalej.